Jak oprogramować wartość składnika płacowego w Gratyfikancie nexo PRO? Jeśli chcesz ustalić wartość składnika płacowego w oparciu o własny algorytm, np. wykorzystujący staż własny, to dzięki programowalnym pluginom Gratyfikant nexo PRO jak najbardziej to umożliwia. Pluginy to punkty rozszerzania programu. W dokumentacji technicznej SDK dla InsERT nexo PRO dostępne są przykłady własnych rozwiązań. Należy pamiętać, że utworzenie własnego rozwiązania wymaga wiedzy z zakresu programowania. Korzystając z dokumentacji SDK należy przygotować projekt w środowisku .NET i prawidłowo go skompilować. W tym celu można skontaktować się z dyplomowanym serwisantem InsERT nexo. W celu użycia gotowego już plugina przejdź do modułu System wynagrodzeń, składniki płacowe. Dodaj nowy składnik. Nazwij go, a w polu kwota wybierz skrypt. To właśnie w tym miejscu możliwe jest wybranie plugina. W naszym przypadku będzie to dodatek stażowy. Zapisz składnik płacowy. Po przypisaniu go do pracowników i naliczeniu wypłaty widoczna jest jego wartość.